Z Ewangelii według świętego Jana. Tam, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Jezus mówi nam, że są takie rzeczy w życiu, które nas całkowicie przekraczają. Mimo naszych największych wysiłków i starań, niektórych granic pokonać nie możemy. Jezus idzie tam, gdzie my pójść nie możemy, bo On panuje nad tym, nad czym my totalnie nie panujemy. Ale jednocześnie Jezus mówi nam, że te granice, które dziś istnieją, On jutro pokona. I to wszystko, co było dla nas dotychczas po ludzku niemożliwe, w relacji z Nim, dzięki bliskości z Nim, stanie się całkowicie możliwe i pójdziemy z Nim tam, gdzie On nas zabierze. Do zobaczenia jutro.